Siema, w dzisiejszym odcinku będziemy losować, z jakich czasów pochodzimy na kole fortuny, więc Zipek kręć pierwszy. Więc wy widzowie zostawcie w tym czasie łapkę w górę i subskrypcję, a Zipek wylosował...
To!
Uga buga buga buga.
A...
On, no tak.
Uga buga buga.
Czyli on jest z epoki kamienia albo jeszcze dalej.
On jest pierwszym człowiekiem.
Ja nie umiem chodzić jeszcze.
Jezu, jaki brzydki! Widać! O Jezu, on nawet nie umie mówić! Przecież oni potrafili chodzić.
Nie potrafili chodzić, tylko nie potrafili...
Tylko na czterech łapach.
No na trzech.
Potrafię chodzić.
Tak, jaskiniowcy chodzili na czterech łapach.
O tak.
Ale nie tak, tylko tak. Uwierz mi, jaskiniowcu.
Uga buga, uga buga, uga buga. A.
Jaskiniowcy są nierozumni, więc on uwierzy.
Uuu, zobaczcie, nawet jaskiniowcy wiedzą, że T-Skład jest fajny, więc jeżeli chcecie takie ciuszki, to wejdźcie na stronkę t skład kropka p l, link w opisie, a ja teraz zobaczę, co w takim razie wylosuję.
Uga. Uga buga, uga buga.
Słuchaj. Boże, rozebrał się!
Uwaga, uwaga. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok.
Czyli czasy P R L-u, stary.
Czasy hipisów, mordo. No więc za chwilę lecę się przebierać, ale ty jeszcze zalosuj.
Hipisów! Uwaga. Czy... Co to jest? Ej, co wtedy by się działo?
czterysta siedemdziesiąty szósty. E, Rzymianie. Wtedy jeszcze chyba istniało Imperium Rzymskie, tak mi się zdaje.
Rzymianie? Właśnie! Imperium Rzymskie rządzi na całym świecie!
On się zamienił chyba w jakiegoś centuriona.
Tak, właśnie, gdzie jest moja szata? Idę się przebrać.
Dobra, chłopaki tam poszli już się ogólnie przybierać. Ja w sumie jestem w latach osiemdziesiątych, więc też muszę znaleźć jakiś fajny strój. Ale ten odcinek sponsoruje Huawei, więc dzisiaj chciałem wam pokazać, że w Huawei'u ogólnie korzystamy ze sklepu AppGallery, który jest ich własnym sklepem i gdzie są dostępne praktycznie wszystkie aplikacje. Jako że to jest odcinek, w którym będziemy potrzebowali na przykład trochę różnego rodzaju strojów i tego typu rzeczy, żeby lepiej wyglądać, to wiecie, jaka aplikacja dzisiaj jest mocno tematyczna? Vinted. To jest aplikacja, na której możemy sobie kupić różnego rodzaju ciuszki, tego typu rzeczy, więc teraz ją e, właśnie pobieram. Tak jak, wow, dziewięćdziesiąt milionów innych osób. Jak widzicie, mam także sprzęcik od Huawei'a, jestem jego ambasadorem, a teraz w takim razie muszę z powrotem się powoli przenosić do odcinka, a wy napiszcie mi, czy jak sami macie Huawei'a, to wam się podoba używanie właśnie AppGallery, ponieważ już robiłem o tym kilka odcinków, więc jestem bardzo ciekawy. Pisz w komentarzu, ja idę się teraz przebierać.
Dobra, jest moja szata, tak zwana tunika. O, proszę bardzo.
Uga buga, uga buga.
Boże! Boże, co za głupie stworzenie! Nie to co my, nasza cywilizacja najlepsza na całym świecie. My jesteśmy światłością ludzkości! Dzięki nam będzie kiedyś wspaniała cywilizacja z technologią najlepszą na świecie. To wszystko dzięki... Kto wpuścił zwierzę na plan filmowy? Gdzie jest mój służący, moi drodzy? Zostawcie łapki w górę dla Centuriona. Głupie stworzenie dopiero odkryło metal, zobaczcie. Co on tu ma jakieś wiertło.
Uga buga, uga buga, uga.
O Jezu, o Jezu! Dobra, spokojnie, zaraz. Czekaj, powiem ci ważną rzecz, która zmieni twoje życie o trzysta sześćdziesiąt stopni. Jadłeś kiedyś coś ciepłego? To ja ci pokażę, jak rozpalić ogień. Dzięki czemu będziesz jadł tylko ciepłe jedzenie. I może kiedyś zmądrzejesz, albo twoje dzieci. No, to więc leć po dwa patyki, szybko. Dwa patyki!
Uga buga.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Owłosionek małpa, głupi jak małpa, ale niby człowiek, nie wiem.
Cześć, Daniel.
Uga buga.
To jest Neandertalczyk. Ja tam nie wychodzę w ogóle. Co on robi?
Uga, buga.
<laughs> Dobrze, dawaj to, dawaj te dwa patyki. Nie świruj! W moich czasach ludzie są przyzwyczajeni do chodzenia na bosaka. Dobra, ja chyba wiem, jak on się nazywa, ten małpolud. Mekambek, pewnie, Mekambe. Mekambe, chodź tu! Chodź tu do pana! Chodź! Masz tu dwa pa... Uuu, a co to za dziwny człowiek? Czy nasza cywilizacja upada, że takie coś istnieje?
Ja jestem wysoce rozwinięty, ponieważ użyłem czegoś, co nazywam dopingiem dla twojego spirytualnego ja.
Sam Archimedes o tym nigdy nic nie słyszał, ani nic nie mówił.
Ja jestem hipisem z lat osiemdziesiątych i jedyne, co chciałbym robić, to po pierwsze wychillować, a po drugie oddać się naturalnej miłości.
Boże.
Więc panowie, uuu, ten jaki?
Esa.
Czy, czy on jest obsika o...
Esa? Esa? O, o, trzy, trzy!
Centurionie, a jak się u was rozpala ogień?
No właśnie się daje małpoludowi patyki i niech rozpala. Przecież ja w życiu bym nie rozpalał, ja nie dotykam takich rzeczy.
Jedyne, co pozwoli się rozwinąć takim półgłówkom jak ty, to magiczne ziele. Ono sprawia, że człowiek może odkryć swój pełen potencjał chillu. Sunia!
Czy, czy będę jeszcze lepszym filozofem jak to zjem?
Nie zjesz, ale nie można tego pokazać na odcinku.
Aha.
Co on robi? O, zobacz. On powinien odkryć koło, ale nie tylko. Tylko też ogień!
No bo on właśnie próbuje rozpalić. A, widzisz?
Aaaa!
Mówiłem, trzy, trzy, trzy. O, widzisz? Widzisz? No, leć po żonę i grilla rozpalaj. <laughs>
O!
O, o, o!
O nie! O nie!
Zabierz mu to! E, e, matko!
A ty skąd wiesz, jak z tego korzystać?
Nie wiem, ale widzę. Jestem mądry, bo jestem centurionem prosto z cesarskiego Rzymu.
A. O, on odkrył koło! U, tutaj. O, koledzy, koledzy po fachu.
O, witamy cesar... Cesarstwo Rzymskie, witam pana...
No witam, Arcymedesie.
Y... Centurion Archimedes.
O, Arcymedesie i Mercedesie, co tutaj robicie?
Centurionie.
No, y, filozofujemy, rozmawiamy o przyszłości naszego cesarstwa, naszego mocarstwa na świecie!
Dziwne. Tak jest. Tak jest. Rzym! Rzym!
Rzym!
Wiecie co? Ja w tych latach osiemdziesiątych się nie do końca odnajduję, czuję się dziwnie, więc także chcę tym zakręcić i zobaczyć, co teraz.
Nie dziwi mnie to, nie dziwi mnie to. Siódmy rok.
dwa tysiące siedemdziesiąty siódmy to znaczy jedno, Cyberpunk. No, gdzie jest moja bryka? Kurde, ogólnie, no to tutaj są gnaty, ponieważ przyszłość nie jest niestety świetlista.
No jak? Co to za dziwne urządzenia?
O!
Czy to jest... O!
Oddal się!
Ała!
O!
Ała! To są, tam są jakieś...
Co jest grane?
Oddal się ode mnie, prymitywne istoty!
Tam są jakieś osy, które żądlą!
Jakie prymitywne! Zobacz, maluję cię.
Przyszłość jest śliska and full of zasadzkas, zapamiętajcie to.
To co?
Arcymercedesie!
Może chcecie sobie zjeść?
To mogę...
Arcymercedesie, skąd masz takiego pisaka? Co to jest?
To moje pióro nowoczesne. On mi dał.
Macie chociażby jakieś implanty?
O!
Implant.
To jakieś imperium inne?
A, wiem.
Do podbicia?
Grecy tak mówią na rośliny.
Planty? Aloes.
Nie, chodzi mi o to, czy te wasze wątłe ciałka są e, po prostu prawdziwe, czy na przykład twoja ręka to jest jakaś mecha ręka albo coś takiego, czaisz?
Mecha ręka? Kto to jest mech?
E?
Czemu jego rękę miałbym nosić?
Ja nie wiem, skąd oni się urwali, chyba z dwa tysiące czterdziestego roku.
Mecha ręka?
Jezus Maria, udało mi się w końcu.
Kręcę kołem, naszym wspaniałym kołem.
Sprzedam to za milion dolarów amerykańskie w przyszłości.
Kołem. Proszę powiedz mi, jaki jest wasz najwspanialszy wynalazek?
Mhm, dokładnie.
Proszę, proszę!
A ja to zapiszę.
Najwspanialszy wynalazek jest to oczywiście internet, ponieważ dzięki temu powstał taki kanał Tritsus, który ma obecnie dwieście pięćdziesiąt milionów subskrypcji.
Co to jest internet?
To!
Wytłumacz mi. Internet!
Tu jest.
Internet! To jest jakiś wąż? Co to jest internet?
Internet sprawia, że w tych goglach w, w każdym momencie mam dostęp do wszystkich informacji, jakie tylko istnieją.
Wąż rzeczy. A mogę zobaczyć?
A, w sumie niech mi tam.
Jezu, uważaj, uważaj, Archimercedesie!
A?
Jezu, co to wszystko jest? Jezu, bogowie!
Archimercedesie, zdejmij to!
Bogowie przyszli! Jezu, przepraszam, przepraszam, mogłem jej nie robić krzywdy. Przepraszam.
To nie są bogowie, to jest internet.
Co? Otrząśnij się!
To, co teraz widzisz, to jest skład.
Otrząśnij! Jezu! Dobra, zobaczmy, czy to tak naprawdę jest takie wspaniałe urządzenie. Proszę, wyszukaj mi. Tutaj się klika? Ja oczami klikam.
Nie! Ja mam cenzurę na osiemnaście plus, masz tego nie wyszukiwać, bo potem sprawdzają historię
Nie to!
Jezus Maria, co ty sobie myślisz, że my,
wyszukiwania.
No.
my się interesujemy takimi rzeczami? Jak już to to...
Właśnie.
Albo dobra.
Sprawy przyziemne typu kobiety i tak dalej.
Tak, my się wyzbyliśmy.
To nie u nas! My jesteśmy filozofami, myślimy o wspaniałych rzeczach. Dobra, koniec biadolenia. Wyszukaj mi, jak wspaniałe będzie cesarstwo rzymskie!
Tak, tak!
O.
Już to widzę, już to widzę, tak.
Co? Co? Archimercedesie! To kłamie! To jest oszukane! Napisali tu, że upadnie cesarstwo rzymskie jeszcze w tym roku!
Diabelstwo! Zabierz to!
Uciekamy!
Uciekajcie, byle szybko! <laughs> Marne istoty z dawnych czasów. Ja nie wiem, co im jest. Chyba to nowe cyberziele spróbowali i im odwaliło po prostu. Ej, chwila, co oni robią przy tym dziwnym kole?
Archimercedesie, nie chowaj się! Jak my mamy przetrwać? Jak ty się tak boisz? Wstawaj, walczymy!
Wiesz,
Imperium Rzymskie potrzebuje wojownika!
ale ja...
Gdzie jest mój miecz?
Czekaj!
Aaaa!
Ja tylko malować potrafię.
Panowie, panowie, tutaj jest magiczne urządzenie, które was przeniesie do innej epoki.
Weź się w garść! Dobrze.
Wy jesteście już za starzy, przereklamowani, więc sobie
Tak. Ja pierwszy
Razem?
wylosujcie.
kręcę. Razem?
Razem.
Razem.
Znowu razem? Czemu? To jest dyskryminacja mnie.
Dobra, ja.
dziewięćset sześćdziesiąty szósty.
Ja wiem, mój mózg podpowiada, że to chyba chrzest Polski!
Ale skąd ty wiesz?
Skąd ty wiesz?
Bo ja przewiduję przyszłość, matematyka, gwiazdy.
Tak, to nie ufolutki, tak, tak, staruchu.
Zobaczmy, gdzie przeniesie mnie koło mocy czasu! dwa tysiące siedem...
O, o, no, widzę, że kolega jest z mojego roku.
Co to za... Co to za szaty?
Proszę, proszę, to Mi to już nie będzie potrzebne.
Jezu!
dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Oddawaj.
O, widzowie, ja wróciłem praktycznie do naszego roku. Porąbane to jest. Za kilka dni jest dwa tysiące dwudziesty trzeci.
A.
Nie wiem, co się wtedy będzie działo, więc ja wylosowałem dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i zobaczcie, mam tutaj takiego oto epickiego tableta Huawei, yy, ponieważ teraz jest bardzo technologia rozwinięta w tych czasach, więc mogę sobie wszystko używać. I wiecie co? Ja sobie tutaj e, pobiorę jakiś Empik, ponieważ jest tam sporo książek historycznych, więc oni będą się mogli dowiedzieć o swoich postaciach czegoś. Tutaj to Zipek się przebrał za króla, ale druga potrzebna apka to jest Akinator. I wiecie co? W takim razie, skoro Zipek jest królem, czyli jest najfajniejszy z nas teraz, to sprawdzimy, czy Akinator wie, kim jest Zipek.
Pierwszym królem Polski.
Pierwszym, pierwszym królem Polski.
Oficjalnie. No tak.
Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie.
Nie.
Czy ma milion subskrypcji na YouTubie? Nie ma, ale pewnie by miał, gdyby żył teraz.
Mieszko oczywiście, że tak.
Twoja postać ma polskie nazwisko.
Czy on miał nazwisko?
Mieszko pierwszy!
Pierwszy, tak.
Pier- pierwszy to po polsku, no.
Pierwszy.
Twoja postać zna się osobiście.
A no niestety nie.
Czy twoja postać odgrywa rolę w polityce w swoim kraju? Tak. Czy twoja postać nadal pracuje? Nie. Twoja postać żyła w dwudziestym wieku? Nie. Należy do rodziny królewskiej?
Tak.
Tak. Nie żyje od ponad tysiąca lat?
Tak, od ponad.
Tak. Czy twoja postać jest księciem? Tak.
O kurde!
Czy jest mądra?
Bardzo!
Tak. Należała do dynastii Piastów? Tak. Okej, uwaga. Mieszko pierwszy!
Mieszko pierwszy!
Akinator zna Mieszka pierwszego. Gratulacje, więc słuchajcie, jak chcecie Akinatora, no to na pewno możecie go pobrać właśnie z App Gallery, dlatego że tam jest ta aplikacja.
Jak?
A teraz, kurde, ja nie muszę się w ogóle przebierać, a wy musicie się wysilić na tym odcinku.
No, ja już jestem, o proszę bardzo.
O, ja to zjadł w takim razie jakiegoś burgera albo czegoś.
Tak, zgadzam się. Pojedź czymś tam, karocą, czymkolwiek.
Ale chwila! On nie może jeść burgera. Za jego czasu się jadło świniaki! I to pieczone.
A ja mam ochotę na burgera. Przynieś mi burgera, już.
Co?
Już!
Nie no, ale ty możesz jeść tylko ze swoich czasów
Księciem jestem, proszę.
Właśnie.
jedzenie. Jabłko ci kupię.
Ja na przykład jem...
O, dobra, będzie burger, będzie burger.
Na pewno?
Ja na przykład jem jedzenie w proszku mieszane z wodą. No to takie czasy, no dwa tysiące siedemdziesiąty siódmy to już jest, wiecie.
Przyjedź tu tymi koniami.
A to nie są konie, my takim czymś jeździmy.
Co to jest?
No to są samochody. Ej, ty!
No jedziemy.
Będziesz potrafił taką prymitywną technologię prowadzić?
Ja uwielbiam pojazdy retro. Bałem się, że będziemy jechać na świniaku, ale dobra. Prawda jest tu...
Król to z przodu powinien chyba jechać.
Tak, tak, panie, jaśnie panie.
Tu z przodu!
Jaśnie panie.
Nie tu!
Jaś... Jaśnie panie, tutaj to jest bagażnik.
Królu!
No jak nie z przodu, to z tyłu chyba, tak?
Zapraszam. Jak masz konia, tak? Masz kunia? Wiesz, jak kuń wygląda?
No.
To ty wsiadasz do niego od zada?
No.
Od tyłu się nie podchodzi, bo koń kopie.
Ale to tam się stoi zawsze...
I od zada?
No, zawsze parobek jakiś stoi, żeby dostać.
Ej. Wsiadaj do środka. Niestety to jest retro pojazd jeszcze na paliwo. Teraz to już wiadomo, biomechanika i tak dalej. E, no ale cóż.
Proszę otworzyć!
Ja jako twój parobek z przyszłości, tylko mieczem tapicerki nie potnij.
Co to tak drży?
Trzeba się pasami zapiąć. Spokój.
Jezus Maria.
Pasy, tak.
Jezu, wy jesteście dziwni!
Nie zapiąć tak, zboczeńcu!
Przyszłość. Nie zrozumiałem tego. Dobra, zrozumiałem ten żart, ale lepiej, żebyście wy go nie zrozumieli.
Ej, ale chwilę, to to idziemy najpierw sprawdzić Daniela, tak? Czy nie?
No, król musi skontrolować.
Bo nikt mi nie trzyma peleryny.
Ej, nie to żeby coś, ale wydaje mi się, że ja głupiej wyglądam niż y, Zipek, szczerze.
Trzymaj.
Nie, to masz stary jak zawsze.
Wio, wio.
Ta zniewaga krwi wymaga.
O, o, o!
Dawaj do pala.
Dawaj na pleta.
Wyjazd. Przez Narnię tylko ja mogę. Już. Już plebs.
Panie królu, to za szlak handlowy jest jakiś.
Czemu ja mam to nosić? Sam to noś.
Jest. No dobrze, król mówi, to ja robię.
Co tu jest?
Czemu tyle tego potrzebujemy?
Tak postanowiłem.
Serio? O kurde.
Król tak powiedział, to nie podważaj.
Dzień dobry.
Witam, drogi panie. Przybyliśmy, by zamówić drwale.
Po... Drwal na ostro jest z żurawiną.
Toż to przecież nie jest po królewsku.
Ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będzie z żurawiną drwal na ostro.
A można dokupić żurawinę?
Będzie już zaawansowane.
To poproszę cztery drwale w zestawie.
Na ostro!
Na ostro.
O, nareszcie w domu, w moim
Dobra.
Uuu!
królestwie. Dobrze.
Ej, czekajcie, ale ja chcę wylosować, jako kto będę jadł tego drwala, dlatego że dwa tysiące dwudziesty trzeci rok jest zbyt normalny.
O. Tak, ja też się czuję taki słaby.
Obyś uga buga wylosował, chcę zobaczyć.
Król?
Uwaga, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi.
Haha, dalej jesteś królem.
<laughs> Ale możesz zalosować jeszcze raz.
Czekaj, czekaj. Czy dopiero co była bitwa pod Grunwaldem?
Tak, w tysiąc czterysta dziesiątym roku, osiemdziesiąt lat wstecz.
Co się wydarzyło w tym roku?
E, a odkrycie Ameryki, czyli burgerów.
A, a, Ameryka.
A ja też tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dwa. Dziękuję Kolumbie, odkryłeś Amerykę, dzięki temu.
Ale stary, Kolumb jeszcze nie odkrył. Właśnie teraz odkrywa.
Teraz odkrywa, ale już wrócił i przywiózł, przywiózł Kolumb dokładnie to!
Chyba. Z burgerami z Ameryki! McDonalda.
McDonalda! Jak to się je? Mmm. To, to jest pyszne!
Nie!
To są te burgery!
To nie burgery! Zobacz, że to jest ziemniak pokrojony, smażony na oleju y, z dzika chyba.
A ty losowałeś?
Nie, ale już losuję. Uwaga! Mam nadzieję, że wylosuję tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, czyli czasy naszych rodziców. A kurwa! A, sąsiad się nakradł tych pieniędzy! A, a tu burgery z Ameryki! O, dolary ile są warte złotówek? A, wy nie wiecie, bo wy jesteście gimbosy. A, gimnazjów już nie ma, no tak. To.
Ej, a w ogóle chyba pierwszy McDonald's był otwarty w Polsce jakoś około, około tego roku mi się wydaje.
A?
Właśnie, to są burgery z pierwszego McDonalda w Polsce.
Nie, nie, trochę, trochę później chyba, trochę później.
Właśnie!
Kurwa!
A wy nie myjecie rąk? Nie myło się w tych czasach?
Za czasów...
Jak? Przecież to są czasy dżumy.
A syfilisu dostaję teraz.
Co to?
Ale chyba papier wymyślili już wtedy ogólnie.
A, czyż to jest druk Gutenberga? Niesamowite, jak to poszło do przodu. Zobaczmy tego ostrego.
Nie, to jest druk McDonalda, a nie Gutenberga.
Dobra.
<laughs> Ja wam sprzedam jednego lifehacka. Patrzcie, na pewno każdy już to widział, ale to jest miejsce na frytki.
Tata, ty taki mądry jesteś.
A, widzisz. A, i ważne, jak pijecie kole, to pijcie już kole zero, żeby nie mieć dużego brzucha, żebyście byli zdrowi. Ale najlepiej pić wodę. No.
Tata, ale ty miałeś duży brzuch, jak ja byłem mały.
O! O! W moim była cała ostra papryczka! O!
Serio?
Mhm. O!
Ty włożyłeś?
Mhm. To naszą.
Skąd wziąłeś?
Jest ostre bardzo.
Teraz wsadzamy tu. O, i teraz jest danie. Prima sort. Kto wiedział o tym?
Pokazywaliśmy już na kanale to siedem razy.
No tak, ale nie pokazaliście ósmy raz, a ja ósmy raz pokazuję.
Pora na kolejne losowanie, a ja w tym czasie jeszcze muszę sobie pobrać aplikację Lidla, chłopaki, bo mnie czekają e, akurat e, zakupy teraz tutaj, więc czekajcie, ja sobie to pobiorę. Co wylosowałeś?
Znowu, znowu średniowiecze.
tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dwa. Znowu.
Ale weź, nie, ale ja mam pomysł.
Co? Znowu jesteś w średniowieczu?
On nie będzie królem, tylko giermkiem, paziem.
Ale to nie jest... To nie jest król.
I byłeś królem.
Stary, to jest odkrycie Ameryki.
Ej, ale wiesz, że wiesz, że oficjalnie ta data uznaje się to datę jak koniec średniowiecza?
Właśnie.
No, no to końcówka średniowiecza, no.
Sam koniec, już era odkrywców wielkich.
Czyli dzisiaj Zipek w końcu wychodzi ze średniowiecza, tak już?
Panowie,
Aha.
Nice.
wpadłem na genialny pomysł. Zaraz wracam.
Jaki?
Chyba odkryjesz, że Ziemia krąży wokół Słońca.
A ja tymczasem w AppGallery pobrałem sobie Lidla, zobaczmy, czy tutaj także wszystko działa. Grzesiu, na co masz ochotę? Ja ci powiem, jakie są dzisiaj promocje.
Czy jest jakiś odkurzacz? O! Jest odkurzacz.
O, jest? Stary, zobacz, no na przykład tutaj dzięki AppGallery mogę Grzesiowi na święta teraz kupić odkurzacz albo żelazko.
Odkurzacz.
Masz żelazko w domu?
Nie.
No to idealnie się składa, bo mogę teraz robić sobie zakupy na moim tablecie, a zarazem mogę wylosować... Co się tam dzieje? Ja jestem w roku, uwaga, uwaga.
Eee, dwa miliony!
Mogę
Odkryłem kabel! Będziemy mieli elektryczność!
Co? W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym roku?
No patrz.
Kabel?
Co to jest?
Czekaj, bo on jest Uga Buga! On jest Uga Buga!
A, to jak się pożegnasz teraz? Czekaj, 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 czekaj. Musisz się z widzem pożegnać. Pożegnaj się.
O! No to widzowie, bardzo wam dziękuję za oglądanie i widzimy się pojutrze. To na tyle na razie. Siemanko, dzięki, że obejrzałeś odcinek do końca. Wbijaj nasz sklep, gdzie znajdziesz najfajniejszy merch pod słońcem. Uuu, widzisz, jaki jest zarąbisty? Do zobaczenia następnym razem, cześć!